Dzień dobry Państwu, Kamil Klimczak, witam serdecznie na kanale Chrobry Szlak w kolejnym komentarzu narodowym. Zachęcam Państwa do zostawiania kciuków w górę, subskrypcji, komentarzy i wsparcia kanału. Dane są w opisie, a dzisiaj zajmiemy się, drodzy Państwo, kolejną aferą z panem prezydentem Nawrockim w roli głównej, mianowicie zły prezydent, tak streszczając, tutaj zerkam w notatki, zły prezydent nie powołał sędziów, a zatem złamał konstytucję, a zatem straszne rzeczy się dzieją. Tylko że akurat w tym wypadku, drodzy Państwo, demokracja warcząca się totalnie, ale to totalnie zakiwała. To udowodnię Państwu w tym programie. Natomiast o co chodzi? No, mianowicie chodzi o to, że zalegało kilka dziesiąt nominacji w kancelarii prezydenta jeszcze z czasów Andrzeja Dudy, niektóre po kilka lat. No i ostatecznie prezydent odmówił nominacji 46 sędziów. Motywując to tym, że większość z nich, proszę Państwa, co prawda wystartowała przed tą straszliwą neo-KRS w konkursach i ten wątek za chwilę omówię, ale proszę Państwa, wcześniej podpisywali różne tam listy i apele w obronie praworządności. W związku z tym Karol Nawrocki, gdy jeszcze trwała kampania, kiedy obejmował urząd, zapowiadał, że nie będzie takich sędziów awansował ani nominował, no więc spełnił swoją obietnicę, czym myślę wprawił przede wszystkim przedstawicieli Platformy w dużą konfuzję, no bo jak to tak wypełniać swoje obietnice wyborcze? To przecież aż się nie godzi, to nie w zwyczaju, to niedobra jest, bo się okaże za chwilę, że trzeba spełniać obietnice wyborcze. A tymczasem, proszę Państwa, co się okazało? Że oczywiście zawyło Ministerstwo Sprawiedliwości, że chociażby jeden, no tutaj przybliża tło decyzji, że w jednym wypadku ten Ta odmowa nominacji to jest podpis pod listem do OBWE dotyczącym wyborów korespondencyjnych w 2020 roku, które się w końcu nie odbyły, a drugi do rządu w sprawie dostosowania polskiego prawa do wyroków TSUE w sprawie Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego. No i proszę Państwa, oczywiście pan minister Żurek stwierdził, że przesłanki merytoryczne, które były powodem odmowy nominacji, to jest rozwiązanie niedopuszczalne, że to narusza konstytucyjny porządek prawny. Profesor Zoll, który po raz kolejny rozmienia się na drobne, stwierdził, że to jest prerogatywa prezydenta, ale to jest w zasadzie akt formalny, uroczysty, tak samo profesor Matczak, i że nie ma kompetencji do wydawania decyzji odmownej, mimo że, proszę Państwa, uwaga, uwaga, pierwszy raz już prezydent Lech Kaczyński odmówił powołania sędziów, czy tam dosłownie to był przypadek incydentalny, to było zaledwie kilku sędziów i w 2012 Trybunał Konstytucyjny stwierdził, że jak najbardziej prezydent nie jest tutaj notariuszem i ma prawo odmówić powołania sędziego. Te odmowy stosował również Andrzej Duda. I szanowni państwo, nigdy nikomu to nie przeszkadzało, no może samym zainteresowanym, bo oni się na przykład odwoływali do sądu administracyjnego. I zarówno Trybunał, jak i Naczelny Sąd Administracyjny, Trybunał Konstytucyjny, jeszcze wtedy bez żadnych dublerów, to był skład tak uśmiechnięty, że dzisiaj pewnie wszyscy tęsknią za tak uśmiechniętym Trybunałem Konstytucyjnym. Także, proszę Państwa, no, Naczelny Sąd Administracyjny zasadniczo uznał się za niewłaściwy, ponieważ akt powołania lub odmowy powołania nie podlega kontroli sądowej, bo nie jest to akt administracyjny. No i proszę Państwa, jest to w ogóle jakieś zakiwanie się, to jest pierwsze zakiwanie się, ponieważ jak skomentował to dr Michał Sopiński, rektor Akademii Wymiaru Sprawiedliwości, piękny piruet środowiska wokół Iustitii. Wtorek powołanie prezydenta niczego nie sanuje, Środa, nawet jeśli KRS rekomendowałby konia, to prezydent nie może odmówić powołania go na sędziego. No więc właśnie tak. W 2007 9 sędziów nie zostało przez Lecha Kaczyńskiego powołanych, w 2008 kolejny i w 2012 Trybunał Konstytucyjny ustawę, która nawet nakładała termin na rozpatrzenie wniosku KRS, uznał za niekonstytucyjny i w tym uzasadnieniu jednoznacznie też Trybunał Konstytucyjny się wypowiedział, że absolutnie prezydent ma prawo nie powołać sędziego. W 2016 Andrzej Duda zrobił dokładnie to samo. Oczywiście teraz się argumentuje, że nie ma w konstytucji, że powołuje lub może odmówić prawda, powołania sędziów. Natomiast jest to absolutnie odklejone od rzeczywistości. Jest to absolutnie, że tak powiem, no to jest jakaś odklejka, powiedziałbym. Tym bardziej, że, drodzy Państwo, zauważcie jedną rzecz, tu protestują wszystkie te organizacje od obrony praworządności, a sam minister Żurek po prostu wywinął takiego pirueta, że to mała głowa, że przecież co by oznaczało podpisanie tych 46 nominacji w logice uśmiechniętej koalicji? Ano oznaczałoby to, że wykreowano by 46 kolejnych neosędziów. Tak, proszę Państwa, więc tych sędziów, których oni nie uznają. Znaczy to wiadomo, że to są sędziowie Schrödingera. Raz są sędziami, a raz nie są. Jak jest to potrzebne, to nie są sędziami, ale jak wydają wyroki po naszej myśli, to już są sędziami. Tak w koło Macieju, szanowni Państwo. Natomiast no to w zasadzie powinni się cieszyć, że prezydent tych sędziów nie powołuje. No bo wyprodukowałby to byli sędziowie, którzy już przez tą straszną neo-KRS przeszli procedurę konkursową, a teraz się okazuje nagle, że to prezydent jakby to uzasadnił, że powiedział, że nie powołuje, jakby to Rafał Trzaskowski powiedział, że nie powołuje tych sędziów, bo to neo-KRS, to nie jest prawidłowy wniosek, won mi z tym, to by wszyscy ci uśmiechnięci klaskali uszami. Jeśli to zrobił Karol Nawrocki, mówiąc, podpisywali listy polityczne, ja się z tym, proszę Państwa, absolutnie zgadzam, że tacy ludzie nie nadają się do sprawowania wymiaru sprawiedliwości. I tak prezydent, proszę Państwa, no to jest znowu, tak jak przy tym prawie łaski, za chwilę prawdopodobnie śledźcie Państwo uważnie książki prawnicze, bym powiedział, bo tak jak było z ułaskawieniem Kamińskiego i Wąsika, kontrowersyjnym, nie przeczę, ale Przecież przed tym uzasadnieniem w którymś tam podręczniku czy komentarzu do konstytucji, czy podręczniku do prawa konstytucyjnego, już nie pamiętam, takiego sędziwego profesora, stało, że prezydent nie jest ograniczony i co prawda nie ma tutaj aktów wykonawczych, ale może równie dobrze ułaskawiać na każdym etapie postępowania karnego. Jak się okazało, że Andrzej Duda wziął i to zastosował, to nagle się okazało, że jednak teraz jest inna mądrość etapu i to już nie tak. Natomiast z kolei teraz no jest tak samo z sędziami, że jak, prawda, tutaj neo-KRS powołuje, to dobrze, że prezydent nie powołuje, ale jak to robi Nawrocki, nie odmawia powołania sędziów, to nie ma prawa odmawiać powołania sędziów, bo to akurat byli ci tacy, znaczy w sumie to trudno powiedzieć, że nasi, tak? Bo przecież gdyby przyjęli teraz tą nominację od Karola Nawrockiego, to zapewne znaleźliby się na tej liście neo-sędziów, nawet jeśli to byli sędziowie ci tylko, którzy już byli sędziami, tak, ale chcieli awansować do wyższej kategorii na sędziów sądu okręgowego czy apelacyjnego. No więc, proszę Państwa, to jest piękny piruet. To pokazuje, że ekipa dzisiejsza to ona rozumie prawo tak, no tak powiedzmy w logice Kalego, tak, jak Kali ukraść krowę, jak my, nie no, jak my, prawda, kwestionować sędziów, to dobrze, ale jak prezydent nie powoływać sędziów, to już źle. No, drodzy Państwo, to jest chucpa i tu tak naprawdę należałoby powiedzieć jednoznacznie, no wszystkich won. Zresztą, proszę Państwa, no tutaj też w ogóle taka ciekawa sprawa, bo kiedy powoływano Waldemara Żurka na ministra, toczyły się dywagacje po tej stronie pisowskiej, też nie pozbawione podbudowy w niektórych właśnie opiniach prawników, tak zwanej doktryny, właśnie komentarzy do konstytucji, że na przykład prezydent jest władny na przykład nie powołać na wniosek premiera danego ministra, powiedzieć: ja tej nominacji panu Żurkowi, bo to głównie chodziło o pana Żurka, czy on się tam zrzekł urzędu sędziego, czy się nie zrzekł, czy co, czy tam, czy to, czy w ogóle może być, powinien być ministrem. I proszę Państwa, no właśnie pojawiały się takie poglądy, że w sumie prezydent mógłby odmówić powołania ministra. Nic by mu nie można było zrobić. Nie można być ministrem bez podpisu prezydenta, a nawet jeśli uznamy to za złamanie konstytucji, to nie ma większości w obecnym parlamencie, żeby postawić prezydenta przed Trybunałem Stanu Więc w zasadzie Karol Nawrocki mógłby na każde zmiany w rządzie powiedzieć, że ja panu tego nie podpiszę i generalnie nie podpiszę panu nominacji żadnego ministra i idź pan do wszystkich diabłów. I mógłby sobie Donald Tusk co najwyżej, jeśli by prezydent odwoływał też ministrów, no to na przykład, żeby powoływał sobie kierowników ministrów. To jest oczywiście zabawa państwem, to jest niebezpieczne, ale formalnie rzecz biorąc takie akty są możliwe. Ba, pojawiały się, pamiętacie państwo spór o kontrasygnatę jeszcze? Też tam wyciągnięto jakieś książki mądre z archiwum, to akurat wtedy wyciągnęła też strona pisowska, że na przykład prezydent, nie można prezydentowi, premier nie może odmówić prezydentowi kontrasygnaty. A jeśli odmawia, to powinien w zasadzie podać się do dymisji. Był taki, to oczywiście to nie jest litera prawa, to jest interpretacja prawa, to jest pogląd danego prawnika, ale jak widzimy, proszę Państwa, tak to jest z tym prawem, że jeden rabin powie tak, inny rabin powie nie. To takie ciekawostki dykteryjki, no ale notabene teraz 46 osób nie zostało powołanych i to jest rzecz straszliwa i złamanie konstytucji. A to, że od 2 lat nie ogłasza się w polskich sądach, minister sprawiedliwości nie wypełnia swojego obowiązku w postaci ogłaszania konkursów na wolne stanowiska sędziowskie, co powoduje, że brakuje już, nie wiem dokładnie w tym momencie ile, ale należy podejrzewać, że no, prawdopodobnie co najmniej kilkuset sędziów brakuje w polskim systemie sądowniczym, jeśli nie więcej. A to oznacza tylko jedno, że po prostu sądy się jeszcze bardziej zatykają. Problem dotyczy właśnie najczęściej tych wyższych instancji, czyli sądów apelacyjnych i okręgowych, bo powiedzmy, że do tych sądów rejonowych jest dopływ świeżej krwi, bo idą tam asesorzy, ale mogliby tam iść na przykład przedstawiciele innych zawodów prawniczych, mogliby sędziowie awansować, a tak naprawdę nie mogą, bo minister sprawiedliwości oczywiście może delegować tam do wyższych instancji, ale no to deleguje tylko sobie powolnych, tak. Proszę Państwa, jest naprawdę niewesoło i proszę Państwa, jeżeli się tego nie pogoni na cztery wiatry, to no to będzie źle. No to nic, proszę Państwa, to chyba wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Jeśli się podobało, to proszę o kciuki w górę, subskrypcję, komentarze, wsparcie kanału. To tyle na dziś. Do zobaczenia.